Chcę iść w granie na P C. Jakie P C-owe ekskluzywy są najlepsze w dwa tysiące dziewiętnastym i nadchodzące gry? Żaden P C-towiec nie odpowie. P C-towe gry to ośmieszenie.
Wiecie, ta dyskusja śmieszy jeszcze bardziej, kiedy dowiecie się, że Tom i Alfred to dokładnie ta sama osoba. Z każdym dniem coraz bardziej się obawiam, że on naprawdę jest chory psychicznie. Przypominam, on takie rzeczy robi od czterech lat. Na konsolach gracze mogą grać we wszystkie nowe gry bez zmieniania, upgrade'owania jakiejkolwiek części jak na P C. Kiedy grasz nowe gry, ty musisz upgrade'ować P C-ta. Nieprawda, jeżeli nie startujesz ze słabych części, to nie musisz upgrade'ować go przez chwilę dłuższą. O, masz rację, gościu. Dzięki za odpowiedź. O cholera. To, to kultu, kulturalna odpowiedź w internecie? Zero przekleństw i wyzwisk. A, już to nie jest możliwe, to musi być jakiś multikonto. Gościu tylko udaje. Mieć dostęp do wszystkich gier third party zoptymalizowanych, nie jak na P C. Tak, tak, już dobrze, Alfredziku, nie bój się. Ta choroba ci kiedyś przejdzie. P C-towi gracze, oczekiwanie Red Dead Redemption dwa. Konsolowi gracze grają w Red Dead Redemption dwa od miesięcy. Ech, ej, bo wiecie, bo ja lubię grać w takie dwudziestoletnie gry czasami. No, jestem ciekaw, co on na to powie. Czy, nie wiem, w ogóle wiek ma znaczenie jakieś?
Konsola trzysta dolarów. Gaming P C tysiąc pięćset dolarów do siedmiu tysięcy dolarów.
Ja jestem ciekaw, jak ten koleś ustalał cenę P C do grania. A, w ten sposób.
P C-towi gracze, mamy dużo gier. Konsolowi gracze, przepraszam, ale nie macie ekskluzywów. God of War, Uncharted, Halo, Detroit Become Human, The Last of Us, Horizon Zero Dawn.
O nie! Oni mają kilka gierek więcej. Co ja teraz pocznę? Chyba muszę wywalić moje wszystkie pięćset czterdzieści gier na Steamie, sto dwadzieścia osiem gier na Gogu, gry z Uplaya, Origina, darmówki z Epica, moje pudełkowe wydania. Co ja teraz pocznę bez tych kilku gierek? Chyba się zabiję.
Konsole są dla prograczy, jak ja.
Widzicie to? On ma rację, ja mam P S dwa. Mam P S dwa i P C i, i mam telefon. Jam jest krowym bogiem.
dziewięćdziesiąt dziewięć procent tych ekskluzywów na P C to amatorskie gierki, które nigdy nie przeszłyby certyfikacji Sony, Microsoft ani Nintendo.
O, jać, ależ te dziewięćdziesiąt dziewięć procent eksów na P C musi być słaba, skoro Sony certyfikowało takie gry jak Fallout siedemdziesiąt sześć, Bubsy trzy D, gry Blast, e, Królewna Śnieżka i Siedmiu Mądrych Chłopców, to i to, a także to, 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 to i to. Hmm. Konsole są tańsze, ale nie każdy ma tysiąc euro, by płacić w granie na P C. Zostaję przy konsolach. Nie mam pieniędzy na P C, to P C są zbyt drogie, więc możesz grać w Uncharted cztery na P C. Ja poszedłem na konsolę, bo nie ma tam problemów z hardwarem i softwarem. Jestem zbyt głupi, by wpisać w Google problem i rozwiązać go w minutę. Ech. Ja się kuźwa zabiję. Mam nadzieję nie. P C ście kutas. Każdy osobny rok. <laughs> Ej, widzieliście, jaki pojechał ten Alfredzik? Ale on jest mądry chłopiec. Nie każdy ma milion subskrypcji, zarabia sto dolarów na godzinę, żeby i ma dużo pieniędzy. Yy, więc yy, moc, którą z-, kupujesz za dziesięć tysięcy dolarów na gaming P C, yy, mam inne priorytety. E, prawo. Tutaj jest po prostu jeden gamingowy P C, który możesz kupić za dziesięć tysięcy. O, widzicie tego Basila? Jaki dobry ziomek! Odpowiedział za mnie, ja nie muszę pracować. To nie wszystko jest o grafice i framerate'cie. Jestem konsolowcem i dla zawsze byłem. Jeżeli gra jest go-, dobra, to jest dobra. Grafika jest subiektywna. E, pamiętacie, kiedy to wszystko było o grach, a nie rozdzielczości? Zostaję przy konsolach. Jak można wydać tysiąc pięćset dolarów za peceta, to połowa ceny używanej Hondy Civic. Dobra. Po pierwsze, czemu oni wszyscy nie doceniają pracy grafików? Czemu tyle osób nie docenia kogokolwiek, kto ciężko zapiernicza w pracy, aby dać wam jak najlepszy hardware? Czy jak najlepiej zoptymalizować grę, aby ta dobrze wyglądała? Grafika też jest ważna. Po prostu spójrzcie, co was od razu przyciąga? Piękny Wiedźmin trzy czy moje bohomazy z Painta? A co jeżeli jeszcze dodatkowo obniżę rozdzielczość? Spróbujcie sobie pograć w Wiedźmina trzy w osiemset na sześćset dziesięć F P S-ach.
Czy ta gra dalej jest taka dobra i grywalna? O nie. O nie. Alfred znowu wrócił. Jak miło. Przełącznik jest najlepszy. Zgadzam się, przełącznik jest najpotężniejszym urządzeniem. Po prostu on potrafi połączyć tyle komputerów w sieci w jedno. No, no jak tak tego nie kochać? Dobra. Ja chyba dzwonię do Polsatu. Tylko oni mogą mu pomóc.